Drodzy Państwo, witam Państwa serdecznie. Witam przede wszystkim naszego specjalnego gościa, pana senatora to też witam, ale pan senator tutaj jest właściwie, można powiedzieć, gospodarzem, współgospodarzem i urzędu, i dzisiejszej konferencji.
Gospodarzem.
Także moi drodzy Państwo, dzisiaj jesteśmy jeszcze pod wrażeniem właśnie z panem prezesem i z panem senatorem, z panem trenerem. Rozmawialiśmy przed chwilą wczorajszego meetingu w Toruniu lekkoatletycznego, pierwszego na pięknej nowej hali. No, a w związku z tym, że Włocławek leży niedaleko od Torunia, więc też mamy określone plany, żeby tego typu przedsięwzięcia pojawiły się we Włocławku. Hali co prawda lekkoatletycznej nie mamy jeszcze, ale mamy za to stadion lekkoatletyczny, który aż się prosi, żeby był też odpowiednio wykorzystany. I też nie ukrywam, że w związku z tym mamy określone plany. Przy tej okazji być może będzie można dokonać oficjalnego lekkoatletycznego, panie trenerze, tak jak rozmawialiśmy, otwarcia stadionu lekkoatletycznego we Włocławku. Ale zanim wdamy się w szczegóły, to może pana prezesa poproszę o zabranie głosu. Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję i dziękuję za zaproszenie, panie prezydencie. Proszę Państwa, Włocławek to nie jest żadna tajemnica. Zawsze był lekkoatletyczny. Czy miał obiekt, czy nie miał. I teraz uzyskał dodatkowy argument. Nie tylko macie gdzie trenować, mówię w sensie lekkoatleci, ale również gdzie organizować zawody. Myślę, że tych sukcesów będzie jeszcze więcej, że również wczorajszy sukces na tym meetingu, rekord Polski juniorów waszego zawodnika, to są bardzo ważne momenty w rozwoju lekkiej atletyki. Stąd zainteresowanie Polskiego Związku Lekkiej Atletyki Włocławkiem, obiektami lekkoatletycznymi, klubem, klubami, ewentualnie szkołą, w której moglibyśmy tą lekkoatletykę bardziej rozwijać niż w innych szkołach, czyli wyselekcjonować młodzież do jakiejś szkoły. Ale mieliśmy również mówić, a może w tej chwili przede wszystkim o imprezach. Sądzę, że impreza młodzieżowa, bo mamy ogromny program Lekkoatletyka dla każdego, ogólnopolski program, który funkcjonuje bardzo mocno w województwie kujawsko-pomorskim. Chcielibyśmy, żeby ten program zafunkcjonował z dużymi zawodami młodzieżowymi. Tutaj pan trener pewnie powie dokładnie, w końcu maja, prawda? W końcu maja mielibyśmy takie zawody. Chcielibyśmy, tak jak pan prezydent wspomniał, zorganizować zawody na wzór tych, które odbywają się w hali, ale nawet nie wiem, czy koniecznie na stadionie, czy może poza stadionem, po to, żeby przyciągnąć tak zwane szerokie grono publiczności, które byśmy zarazili lekkoatletyką, żeby następnym razem przyszli na stadion.
I powiem jeszcze jedną rzecz, o której nie zdążyłem z panem prezydentem rozmawiać, a która mi się marzy. Na takim stadionie warto zorganizować imprezę rangi mistrzowskiej Polskiego Związku Lekkiej Atletyki, Mistrzostwa Polski którejś kategorii wiekowej. Rozważymy, czy pan prezydent podejmie wyzwanie, czy organizatorzy wybiorą którąś z imprez mistrzowskich, czy Mistrzostwa Polski Juniorów, czy młodzieżowców. Są to bardzo ciekawe i prestiżowe imprezy, na przykład Mistrzostwa Polski Młodzieżowców, tam już startują kandydaci na Igrzyska Olimpijskie, takie najbliższe Igrzyska Olimpijskie. Wspaniałe zawody i myślę, że na takim stadionie warto tego rodzaju imprezę zrobić. Myślę, że ode mnie to na razie.
Panie senatorze.
Krótko, tak? Powiem najkrócej jak można, mianowicie taki film, tylko nie pamiętam jaki, chyba Lubaszenko grał tam i na lotnisku, pyta się, co tu się dzieje, mówią, film kręcą, a ja tu nie gram w tym filmie.
Senator nie umie.
Taki, prawda? Był taki film.
Tak.
Ja trochę się czuję w takiej roli, bo godzinę temu mieliśmy konferencję prasową lidera na temat młodej piłki nożnej i turnieju, który za chwilę będzie. Wspominałem o tym, że Fundacja Rozwoju Piłkarstwa, której mam zaszczyt być, na pewno wesprze ten turniej, a teraz mówię o Fundacji Lekkiej Atletyki, bo to faktycznie tak jest. No nic na to nie poradzę, natomiast wynika to chyba z dużej mojej ruchliwości jeszcze cały czas i to sobie pochlebiam. W każdym razie z panem prezesem od kilku lat jesteśmy w Fundacji Lekkiej Atletyki, ale także w fundacji takiej Amerykanki Caroline Lefrak. Karolina jest Amerykanką z polskimi korzeniami, która chce być Polką. Nie ona jedna, bo to popularne jest dzisiaj, ale oprócz tego, że chce być Polką, to jest świetną maratonką. Dość powiedzieć, że gdyby w Londynie ze swoim najlepszym wynikiem mogła startować jako Polka, na pewno by startowała, prawda? Bo miałaby drugi wynik w Polsce. Jarzyńska jest taka nasza maratonka lepsza, ale Karolina byłaby druga. I to mówię dlatego, że Karolina oprócz tego jeszcze ma parę groszy, co jest ważne w życiu. Czasami jak więcej niż parę, to jeszcze ważniejsze.
Musimy ją kupić, do klubu ją kupimy.
I dała $1 000 000 na rozwój polskiej lekkiej atletyki. Powstała fundacja. To nie jest tak, że my z panem prezesem i z panem Chmarą, który przeprasza, że nie mógł dojechać, ale jest sercem za Włocławkiem, no bo przecież z naszego województwa. Rozdzielamy te środki bardzo pieczołowicie. Karolina w Nowym Jorku tam dokładnie i wnikliwie bada, na jakie cele, jakie stypendia fundujemy. Najkrócej mówiąc, dajemy te pieniądze na tych, którzy do tej ścisłej kadry się nie łapią, a zostają nagle na lodzie, bo zajęli 9. miejsce na przykład na Mistrzostwach Świata. I to jest jeden z celów, ale jeden z tych to są zawody bardzo liczne, młodzieżowe, rozgrywane już no 2 lata, bo 2 lata istnieje fundacja i między innymi o tej imprezie właśnie pan prezes wspominał.
To znaczy są środki, organizatorzy, doszliśmy już do chyba sporej wprawy, myślę, w organizowaniu takich zawodów i takie będą we Włocławku. A zacząłem od tego, chociaż powinienem zacząć od tych czasów zamierzchłych, które pamiętam w Włocławku, może nie powstanie styczniowe, ale prawie. I wtedy lekkoatletyka była świetna, mieliśmy znakomitych zawodników, taka jak Maria Rodowicz na przykład biegała przez płotki, jeszcze wtedy tak się nazywała, i jeszcze parędziesiąt innych osób, niektórych z nich nawet pamiętam trener Nowakowski, chociaż jest bardzo młody. Ale powrót lekkiej atletyki do Włocławka uważam za nasz ogromny sukces, bo ona jest podstawą do wszystkich sportów. Nie ma takiej możliwości, żeby ktoś był wybitnym sportowcem, a nie uprawiał lekkiej atletyki. Jest to najbardziej naturalna droga do sportu. Poza tym no, fantastycznie zajmuje młodzież. To, o czym mówię już od dłuższego czasu, że nie ma lepszej drogi do wychowania, do życia w społeczeństwie niż sport. I ta lekka atletyka jest taką obszerną dziedziną sportu, że można tam skakać, rzucać i biegać. Jest stadion, są zapaleńcy, animatorzy, przeżyli najtrudniejsze rzeczy. Jeżeli Nowakowski z Kasią zdobywali Mistrzostwo Polski, a w Włocławku bieżni nie było, no to jak jest bieżnia, to jest Mistrzostwo Świata i Mistrzostwo Europy, no właśnie, Mistrzostwa Młodzieżowe Europy.
Mistrzostwo Europy. I Mistrzostwo Europy.
Teraz będzie wszystko. Myślimy też, to powiem odważnie, chociaż jeszcze nie jest sprecyzowane, wyjść ze stadionu również, na przykład zrobić skok o tyczce w mieście, czy na Placu Wolności, czy w innym miejscu i taki poważny, z mistrzami najlepszymi wieczorem. To widowisko jest po prostu fascynujące, takie skakanie, a jednocześnie w dzień jakieś zawody na stadionie, żeby to było pewne połączenie. No mamy tych pomysłów całe mnóstwo. 30 maja to jest data, od której zaczniemy. Czy tak, panie prezydencie? Tak, tak.
Tak?
30 maja.
Może pana trenera.
No i już <laughs> nie tak łatwo, zaraz.
<laughs> Tak myślałem.
Tak umiejętnie pan prezydent.
I już teraz mnie zbij mi z pantałyku i nie powiem, jest tych pomysłów mnóstwo, bo jeszcze ja też coś, panie prezesie, na młodzież daję, bo chcę pociągnąć trochę prezesa, żeby powiedział, czy tylko koszulki, ja to jest Światowa Federacja Lekkiej.
Mam już pewne doświadczenie, więc...
Światowa Federacja Lekkiej Atletyki. Proszę Państwa, ja obiecałem senatorowi, że taki Światowy Dzień Lekkiej Atletyki jest co roku i że ten 30 maja to będzie w tym roku we Włocławku. Niestety do 15 maja trzeba taką imprezę zorganizować.
Aha.
Zrobi to tradycyjnie Warszawa. Myślę, że w przyszłym roku możemy rozmawiać o tym, żeby ten Światowy Dzień Lekkiej Atletyki był
Aha.
Super.
w maju, ale w pierwszej połowie maja na stadionie we Włocławku.
I niespodziewanie na tym zakończę.
To jest piękna deklaracja.
Chętnie potem odpowiem na każde pytanie.
Tak, tak.
Pan prezes, dyrektor, trener, człowiek wielu talentów, Marian Nowakowski, proszę bardzo.
Pan senator jak zwykle przesadza,
Prowadzi klub.
Ja wiedziałem, że ja panu chleb zabiorę, ale pana redaktora znam tyle lat, że mogę też chwilę go zastąpić.
szczególnie z moim wiekiem.
Proszę Państwa, jako lekkoatleta no cieszę się, że mamy taką nową perspektywę rozwoju tej dyscypliny sportu we Włocławku. Po pierwsze, Polski Związek Lekkiej Atletyki i program Lekkoatletyka dla Każdego, która już od września wspiera rozwój tej dyscypliny sportu we Włocławku. Po drugie, no piękny stadion, już w tej chwili sprawdzony przez naszych zawodników i trenuje się na nim naprawdę, no można powiedzieć, doskonale i będzie zapewne nam służył po tych wielu latach, gdzie no, praktycznie nie można było żadnego treningu zrobić, trzeba było dojeżdżać do Bydgoszczy, Torunia czy do Inowrocławia, albo Płocka, albo Baruchowa też.
Albo Płocka. O,
<laughs> Także możliwości były troszeczkę inne.
Tak? Mają stadion?
To są dwie bardzo ważne dla nas sprawy, a po trzecie no, mamy nowego prezydenta, który myślę, że nie tylko obiecuje, ale gwarantuje, że sport we Włocławku się będzie rozwijał i lekkoatletyka również.
Oczywiście.
Także sama atmosfera do pracy już jest całkowicie inna niż do tej pory była. Po czwarte mamy fundację Anwil dla Włocławka, która już też wspiera lekkoatletykę na różnych poziomach i wspiera nasz program Lekkoatletyka dla Każdego, wspiera organizację czwartków lekkoatletycznych, które chcemy robić w tym roku już, i wspiera również taki program Biegaj z Olimpijką, gdzie jest coraz większe zapotrzebowanie dorosłych ludzi, dorosłych obywateli naszego miasta na właśnie tą formę aktywności sportowej. No i myślę, tutaj pan senator tak już wspomniał o Fundacji Lafrak, ale nie powiedział nic, że wesprze również nasze zawody, ale myślę, że tak możemy to...
sam nie mogę takiej decyzji podjąć, poważna. Pan Chmara, pan Skucha i moja skromna osoba.
Ale Rada Fundacji to są trzy osoby, z czego dwie siedzą tutaj. <laughs> Większość.
Pan Chmara był przeciw, panie
A tak,
Tak, pan.
To i tak jest przegłosowane.
Dlatego nie przyjechał.
pan Chmara, tak.
Także wszystko wskazuje na to, że przyjdą dobre czasy dla lekkiej atletyki. Wczoraj jeszcze taki dodatkowy bodziec, nasz zawodnik poprawił rekord Polski juniorów w biegu na 800 metrów.
Ma jakieś nazwisko, tak?
Radosław Rus, minuta 49,42.
Rus. Aktualne takie nazwisko Rus.
Pozbawił rekordu nie byle kogo, bo
Adama
Adama Kszczota.
w tej chwili lidera światowych tabel w biegu na 800 metrów, oczywiście seniorów, Adama Kszczota, także dla nas to jest no, znaczna wartość tego rekordu. Zawodnik bardzo rozwojowy, duży talent i myślę, że pójdzie w ślady Katarzyny Kowalskiej albo nawet ją przerośnie i będziemy też mieli zawodnika wysokiej klasy kolejnego we Włocławku.
Na Rio jeszcze nie, ale na Tokio.
Na Rio myślę, że jeszcze nie, <laughs> natomiast powoli będziemy ustawiali cele takie podobne. Na razie może tylko Mistrzostwa Europy Juniorów w przyszłym roku i niech się chłopak spokojnie rozwija.
Oczywiście.
Teraz jeżeli chodzi o nasze pierwsze zawody, To 30 maja planujemy takie główne zawody programu Lekkoatletyka dla każdego. Meeting przy okazji, nasz meeting z okazji Dnia Dziecka o uśmiech dziecka. Chcemy, żeby na stadionie we Włocławku wystartowało, no myślę, około 2000 dzieciaków w dwóch kategoriach. Pierwsze to zawody z programu Kids Athletics, czyli klasy 1-3 i już w zawodach lekkoatletycznych klasy 4-6 szkół podstawowych i gimnazja. Także na pewno będziemy tu mieli duże wsparcie Polskiego Związku Lekkiej Atletyki, jeżeli chodzi o stronę finansów tych zawodów, bo ten program jest, że tak powiem, dość bogaty w imprezy lekkoatletyczne dla dzieci. No i ja się bardzo cieszę, jako jeden z koordynatorów tego programu, że właśnie te zawody akurat się odbędą w naszym mieście.
Szanowni Państwo, jeśli macie Państwo jakieś pytania, to proszę uprzejmie.
To jest ogólnopolska impreza będzie? Jak to będzie wyglądało?
Tak, to będzie impreza ogólnopolska, no z tym, że wiadomo, że nie przeskoczymy pewnych kosztów. Nie możemy, że tak powiem, tutaj do Włocławka ściągnąć tak młodych zawodników, bo nie są to żadne Mistrzostwa Polski, żadna impreza rangi Mistrzostw Polski, tylko to są zawody, które mają przede wszystkim są zawody sportu powszechnego, więc nie będziemy ściągali tych małych dzieci z całej Polski, z takich miast jak Szczecin czy powiedzmy Zamość, ale chcemy, żeby to był obręb około tam 200-300 kilometrów, gdzie planujemy no, 20 kilka autokarów przywiezie dzieci do Włocławka.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
A w tym roku są realne te mistrzostwa, o których mówi pan prezes, czy to jednak 2016 rok?
Mistrzostwa Polski zawsze są przyznawane w roku poprzedzającym. Do końca sierpnia z reguły są aplikacje. We wrześniu zarząd decyduje i wtedy ogłaszamy. Także wszystko jest aktualne. Jeśli w tym roku będzie aplikacja, w 2016 roku powinny być Mistrzostwa Polski.
Z drugiej strony to my też w tym roku nie chcemy robić jakichś takich wystrzałowych zawodów, bo jeszcze organizacyjnie jesteśmy przygotowani. Mieliśmy kilka lat przerwy w organizacji w ogóle zawodów lekkoatletycznych. A to wiąże się z tym, że dzisiaj mamy powiedzmy 10 sędziów lekkoatletycznych, gdzie no, do obsługi takich mistrzostw Polski trzeba około 50-60 dobrych, przeszkolonych, wyszkolonych sędziów. Także to jest też problem. I po prostu z tymi zawodami takiej rangi jak Mistrzostwa Polski musimy się troszeczkę wstrzymać.
To ja
Powiem jeszcze jedno, przepraszam, zdanie tylko wczoraj w tym Toruniu, nie wiem, ale na pewno kilkaset osób było związanych, prawda, z organizacją tych zawodów, bez wątpienia dwugodzinnych, więc to jest, lekkoatletyka jest najtrudniejsza zawsze w organizacji.
Oj tak.
Mówię to jako Sędzia gdzieś tam dawno temu jeszcze.
No to właściwie w tym samym temacie dopowiem tylko, że konieczne jest chyba zorganizowanie w związku z tym, że jest stadion i będą zawody kursu sędziowskiego, jak również silna moja sugestia, żeby również kurs instruktorski dla nauczycieli wychowania fizycznego, że może więcej nauczycieli się zainteresuje lekkoatletyką. Na pewno jeśli chodzi o kurs sędziowski czy kurs instruktorski, jesteśmy w stanie wspomóc go finansowo jako Związek Lekkiej Atletyki.